Z Maryją wierzymy w Kościół Chrystusowy. To hasło ogólnopolskiego spotkania wspólnot Rycerstwa Niepokalanej w Niepokalanowie. Ostatnia sobota lipca jest dla wspólnot MI z całej Polski dniem modlitwy. W tym roku 29 lipca z diecezji bielsko-żywieckiej do Niepokalanowa wybrała się 57-osobowa grupa pielgrzymów, a duchową opiekę sprawowało dwóch kapłanów: ksiądz Grzegorz Guga, asystent MI z Żywca, oraz ojciec Arkadiusz Bąk, franciszkanin z Centrum Świętego Maksymiliana w Harmężach. Mszy świętej w bazylice przewodniczył ksiądz biskup Leszek Leszkiewicz z diecezji tarnowskiej. Wyraził radość, że razem z Rycerstwem Niepokalanej może modlić się w miejscu tak szczególnie związanym ze świętym Maksymilianem. Uwielbiajmy Boga za Kościół, który dostrzegł jego świętość i tę świętość ogłosił, powiedział hierarcha. Wieczorem uczestniczyliśmy w modlitwie różańcowej przygotowanej przez wspólnotę rycerzy z Oleśnicy. Przez internet łączyliśmy się także na wspólnej modlitwie z rycerzami z całego świata, a na zakończenie został posłany w niebo różaniec z balonów, jako symbol naszych modlitw zanoszonych do dobrego Ojca przez ręce Niepokalanej. Spotkanie modlitewne zakończyło się apelem jasnogórskim, który poprowadził prezes narodowy MI, ojciec Ryszard Żuber. Modliliśmy się także o beatyfikację inicjatora Dnia Modlitw, brata Innocentego Marię Wójcika. Niedzielny poranek rozpoczęliśmy od Eucharystii w kaplicy świętego Maksymiliana, następnie spędziliśmy czas na zwiedzaniu i poznawaniu świętego Maksymiliana od nowa. Towarzyszyli nam w tej drodze miejscowi franciszkanie, którzy opowiadali z pasją o życiu świętego z Niepokalanowa. Mogliśmy stąpać śladami świętego Maksymiliana, słuchać o jego świętym życiu, oczyma wyobraźni widzieć zgiełk codzienności największego klasztoru na świecie oraz doświadczyć obecności Boga w ciszy kaplicy wieczystej adoracji Najświętszego Sakramentu. O tym niezwykłym miejscu opowiedziała nam jedna z uczestniczek pielgrzymki.
Największym dla mnie przeżyciem, przyjeżdżając tu wielokrotnie, jest Kaplica wieczystej adoracji Najświętszego Sakramentu. Tu klęcząc przed Maryją, która ma w sobie Jezusa jako żywą monstrancję, można uwielbiać Pana Jezusa, można Mu dziękować, ale również składać prośby.
Z kolei dla pani Krystyny wyjątkowym miejscem jest kaplica świętego Maksymiliana, którą razem z braćmi wybudował jako pierwszy z budynków.
Dla mnie najważniejszym miejscem w Niepokalanowie jest właśnie sanktuarium świętego Maksymiliana. Kiedy byłam tutaj po raz pierwszy 15 lat temu, było to dla mnie niesamowite odczucie, niesamowite wrażenie, że można tutaj stąpać po śladach świętego Maksymiliana, chodzić tymi samymi ścieżkami. I ile razy tutaj przyjeżdżam, zawsze w tym sanktuarium znajduję odpowiedź na swoje problemy.
Zapytaliśmy innych uczestników pielgrzymki, kim dla nich jest osoba franciszkanina z Niepokalanowa.
Dla mnie osoba świętego Maksymiliana jest takim świadectwem osoby, który tak naprawdę za każdym razem pokazuje, że wszystko, co robimy w życiu, czy to jest jakieś ogromne dzieło, w którym on uczestniczył, czy takie nasze zwykłe, codzienne, małe rzeczy, to jest jednak zawsze działanie, za którym stoi ktoś silniejszy, ktoś większy. I nawet jak patrzymy na Maksymiliana i człowiek jest zachwycony jego geniuszem, jego rozmachem, to z drugiej strony zaraz widzimy człowieka, który znowu mówi o Niepokalanej, odwołuje się do Jezusa Chrystusa i widzimy, że to życie tego człowieka jest jakby kierowane przez kogoś większego.
Przychodzi na myśl mi takie słowo szaleniec Niepokalanej. I cała działalność ojca Maksymiliana i wszystko, co tutaj się dzieje, po zobaczeniu jeszcze również cmentarza, wydaje mi się tak po ludzku, że to wszystko jest szaleństwo.
No bo tu się czuje taką obecność Ojca Kolbego i Matki Bożej, nie? No i przede wszystkim Maryja nas tu tak przyciąga. No i każdemu życzę, żeby <laughs> mógł sobie tu przyjechać. My już jesteśmy kilkakrotnie, każdego roku jeździmy, bo warto naprawdę.
Rycerstwo Niepokalanej to całe życie, to wezwanie do świętości, powiedziała nam w rozmowie prezes MI diecezji bielsko-żywieckiej Urszula Kraus.
Dla mnie rycerstwo Niepokalanej to całe życie. Tak naprawdę to misja i wezwanie do świętości, ponieważ każdy z nas, przychodząc na ten świat, został powołany właśnie do świętości. I jednym z takich sposobów uzyskania świętości jest właśnie Rycerstwo Niepokalanej. Stowarzyszenie, które ma na celu zdobywać cały świat dla Chrystusa przez Niepokalaną.
Ogólnopolski Dzień Modlitw Wspólnot Rycerstwa Niepokalanej już przeszedł do historii, ale nasze życie wciąż trwa. Niech z Niepokalaną każda nasza chwila będzie oddana Panu.